A witajcie w poniedziałek. San Cristobal de las Casas niezmiennie. Piękna pogoda. Dzisiaj obowiązki, słuchajcie, tak. Szukamy pralni. Gdzieś tu mapka pokazuje nam, że blisko nas jest zaraz druga w lewo. Co oprócz... Hałasują tu niektóre motory. Potem co? Znaleźć sobie jakiś bankomat. I na tyle obowiązków.
Lewo czy prawo? Prawo?
Chyba druga w lewo?
No, patrzę.
No to druga.
O, była prawo.
Dobra, garbus się wypindala. A potem jeszcze zobaczymy, pani, tu właścicielka hostelu powiedziała nam, że najlepszy targ jest... Znaczy pokazała nam na mapie, gdzie tu jest najlepszy targ, także też jest niedaleko. Pójdziemy zobaczyć, co tam w ogóle, jak to w ogóle wygląda. No tu jest problem, żeby kupić jakby wszystko w jednym miejscu. Nie ma takiego większego jakiegoś supermarketu, tylko żeby kupić owoce trzeba iść w jedno miejsce, żeby kupić warzywa trzeba iść w drugie miejsce. A na przykład rzeźnika czy takiego sklepu z mięsem nie widzieliśmy tutaj. Powiedzieli nam, że jest La Batea, Lavanderia. Powiedzieli nam, że możemy jechać do tego Walmartu <laughs> kupić mięso. Walmart jest zupełnie za miastem gdzieś. Także nie ma sensu. Zobaczymy na targowisko, że jest pranie, pralnia.
Sí, no, tenemos otros dos, con el banco.
No i tyle. Ale mnie, słuchajcie, pogryzły mrówki, Beatę też. Tam kurde chodzą po tym tarasie mrówy. Nie wiem, czy będzie widać. Nie wiem, ale mam po prostu już tyle ugryzień. Tak mnie to swędzi. A się też nie pomyślałem, żeby kurde popryskać czymś. Mamy jakiś taki na insekty, jakiś spray. Trzeba będzie w końcu zastosować, bo ja już naliczyłem tutaj na nodze, no mam chyba kurde z 10.
Na dzisiaj ekstra? Płacimy czy na jutro?
Nie, spokojnie na jutro.
Para mañana?
No.
Sí, podemos para mañana. Para mañana? Sí.
Mamy jeszcze w czym chodzić, także nie musimy płacić ekstra, żeby na dzisiaj zrobili. Także spoko. Dzisiaj poniedziałek, więc na pewno spokojniej tutaj już będzie. San Cristobal.
Tak sobie czas wolno mija w San Cristobal na Zócalo. Jak ciasteczko?
Dobra.
Dobre.
Wiesz, że dobre, bo spróbowałeś.
Cytrynowe. Cytrynowe. Dała mi Beata spróbować. Nie żałowała.
No tak jak ty mi, no okruszku.
<laughs> A mi dała takiego wypierdka, jakieś drugie ciastko, które miało 5 centymetrów i jeszcze się z nią podzieliłem.
Bo powiedziałeś, że nie.
Także dopadło nas lenistwo. Mnie szczególnie, normalnie nie chce mi się składać filmiku. Także miałem to rano zrobić, dupa. Potem stwierdziłem, że zrobię po południu. A jak zrobię po południu, to pewnie dopiero będzie u was we wtorek. I to będzie z piątku czy z soboty? Z soboty. Także normalnie 3 dni w plecy. No ale co zrobić? Tu kowboje meksykańscy, indiańscy. Także że zupełnie nic się nie dzieje. Ludzie sobie chodzą tylko w te i we w te. Sprzedawcy, całe rodziny. Tam maluszki sprzedają chrupki. Jak będziecie w Meksyku, nie kupujcie akurat tych chrupek, takich pomarańczowych są bardzo niedobre. Zjedliśmy w końcu, nie? Ale 2 dni. <laughs> 2 dni je męczyliśmy. Tu pan z torebkami.
Jedliśmy je wtedy, jak zostałam wielkim nawigatorem.
Tak, tu pan z torebkami idzie.
Kupiłabym od pana wszystkie, ale
Bardzo ładne mają te rzeczy, naprawdę, to trzeba przyznać. Wszystko ręcznie robione. No ale co z tego? Po co nam to? Kurczę, próbuję złapać na kamerę, ale nie da rady. U nas na tym patio przylatują kolibry, słuchajcie. Ale no nie ma jak. Nie dość, że te kolibry są, wiecie, jakiej wielkości są kolibry. To jeszcze tu nie ma zoomu, a podejść się nie da, po prostu uciekają, ale naprawdę fajnie to wygląda.
A ten pan to nie jest żaden mnich, tylko tak chodzą ubrani tradycyjnie Indianie, ale już nie powiem z jakiego plemienia, ponieważ nie pamiętam. Ciężkie nazwy, ale to nie jest przebieranki, tak naprawdę się ubierają. Pan próbuje nam coś sprzedać.
No,
O, bueno, pero...
No cuesta,
O, <laughs>
no, estamos en un
sin compromiso.
gracias.
viaje un año, no, no podemos comprar.
No se paga por ver ni conocer. ¿De dónde viene?
No, gracias. De Colonia.
Bueno, cuando ve la selva Lacandona, bienvenidos, que tengan bonita tarde.
Muchísimas gracias.
Muchas gracias. Także chyba się nawet Beata nauczyła tutaj już asertywności, ponieważ trzeba. Tutaj mniej więcej się jest tak zaczepionym przez sprzedawcę albo przez dziecko, które prosi o monetkę tak co minutę.
Nie, no nie przesadzę, że to
Jak jesteś w centrum, to co minutę, spokojnie. Jak jeszcze idziesz, bo jak siedzisz, no to ten, ale jak idziesz, to więcej mijasz tych sprzedawców. Także Beata się pomału uczy asertywności.
A asertywny po hiszpańsku to positivo.
Positivo? No widzisz, ty jesteś pozytywna już. Już jest Beata pozytywna. No słuchajcie, udało nam się znaleźć przypadkiem jedną ulicę tutaj w samym centrum, na której znaleźliśmy trzy warzywniaki,
Piekarnie.
dwie piekarnie, jeden sklepik z samymi serami, naprawdę kurde wybór jak cholera, i jeden sklepik z mięsem, także okupiliśmy się, także że fajnie, jesteśmy zadowoleni.
No. No. No, no, gracias.
Także tak mniej więcej na długości 50 metrów można kupić wszystko.
Somos mochileros por un año, entonces no puedo comprar todo lo que quiero.
Także luz. No dzisiaj,
No, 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 gracias.
słuchajcie, ten główny taki deptak inaczej zupełnie wygląda jak wczoraj. Zrobiło się kilkukrotnie puściej. Dzisiaj można tędy przejść.
Prawie nikt nas nie
No. Witajcie. No to jest w końcu, jest pierwsza ofiara zemsty Montezumy. <laughs> Beatę wczoraj w nocy pogoniło, także spędziła praktycznie północy w toalecie. Także pierwsze koty za płoty, już czuję się lepiej, leży, ale lecę do Oxxo po jakieś elektrolity, bo na pewno się odwodniła trochę.
Więc tam sama woda to tak nie za bardzo, więc kupię jakieś elektrolity. Jakiś nifuroksazyd Beata ma, to łyknęła. A już dzisiaj już powinno być lepiej. Nie wiem, czy jest to związane z rzeczami związanymi z wodą, z jedzeniem, czy też z alkoholem, bo muszę wam się przyznać, że wczoraj była imprezka w hostelu międzynarodowa, więc parka Polaków kontra rodzeństwo z Iranu kontra parka mieszana niemiecko-meksykańska. On Florian z Niemiec. Jezu, nie pamiętam jak ma dziewczyna na nazwisko, bardzo trudne ma imię, nazwisko. Także posiedzieliśmy troszkę, troszkę poszło piwa, troszkę poszło tequili. Także było wesoło. I niestety pogoniło Beatkę bidną. Ja się czuję i wszyscy się czują bardzo dobrze, także no cholera wie od czego. No ale co zrobić, no zdarza się. Że tutaj idę do najbliższego Oxxo. Także dzisiaj zobaczymy, co w planach. Ja już jestem po śniadanku. Beata pewnie na razie nic za bardzo nie zje. Tam jakieś kromala mamy, jakiegoś chlebka, coś, to tam może potem coś zje. Zobaczymy. Pogoda jak zwykle. Ale nie, powiem wam, że tak bezchmurnego nieba jak dzisiaj to chyba nie było. Zawsze były trochę chmurki. Że dzisiaj będzie przyjemnie. O, tu już sobie chillują ludzie. Tak. A tam na rogu za tym parkiem jest Oxxo, że niedaleko. No to co robić? Co zrobić? Trzeba podkurować Beatę, żeby miała siłę. A była bardzo niezadowolona z tego, bo mieliśmy dzisiaj jechać na wycieczkę, na takie wodospady. Tak wstała rano, obudziła się w końcu jak zasnęła. I tak na zegarek, nie, już chyba nie zdążymy dzisiaj tam jechać, co? <laughs> Kurde. Dobra, leż, odpoczywaj, a nie tam. Jutro pojedziemy. Na razie. No, Beatka wróciła do żywych. Sobie siedzimy sobie w cieniu. No opowiedz, jak to było w tej relacji?
Ciężko.
Z jednej i z drugiej strony ciężko. Przez 6 godzin, co średnio co 15-20 minut, ciężko.
Także tak zwana zemsta Montezumy cię dopadła.
Mhm.
Ale elektrolitki już wypite.
Ale nie czuję się głodna, boli mnie tylko brzuch.
No to na pewno jeszcze będziesz czuła cały dzień ten brzuch. No co zrobić?
Może nawet nie brzuch, tylko tu wysoko żołądek, przełyk.
O, słyszycie jakie ptaszki? Może tu będzie tutaj podlatują kolibry. Jak będzie, to spróbuję gdzieś sfilmować, ale...
Jest tutaj na tym drzewie.
O, jest tutaj koliberek. Kurczę, czy je to Nie, nie zobaczycie. Jest tu na gałęzi. Ja ledwo co widzę stąd.
Mhm.
Ale jest i śpiewa. Czekaj, spróbuję paluchem pokazać. Czy zobaczę. Tu gdzieś powinien być. Tutaj. No, takiej wielkości. Ja wiem, ile on może mieć? Z 7 centymetrów.
Mhm.
No. Ale jak głośno śpiewa. No, śpiewaj. Fajnie. Także ja tutaj popijam sobie kawkę. Tylko bardziej się poprawi, czy coś. To sobie pójdziemy na gdzieś może gdzieś do jakiegoś, na Plazę Majora albo jakiegoś parku. Nie?
No, już iść teraz.
Nie, no spokojnie, bo jeszcze ci coś chwyci teraz. Będą jaja. Będziesz latać po krzakach, chociaż tutaj krzaków nie ma. No hej, wyszliśmy teraz troszeczkę z hostelu. Widać wszystkie narodowości tutaj przyjeżdżają. Beata chce sprawdzić, jak się czuje, <laughs> bo nie wie, jak się czuje do końca. Także trzymamy rękę na pulsie. Może daleko nie odchodzimy, tak żeby zdążyła gdzieś tam znaleźć toaletę. Gdzieś tam w drodze powrotnej sobie pójdziemy odebrać pranie. Idziemy teraz do pralni, czy później? Nie, o tym co, chcesz chodzić z tą pralnią? Nie ma sensu. Chodź troszkę. Pójdźmy sobie może do centrum. Tam jest bezpiecznie, bo tam są jakieś toalety zawsze, nie? Jakieś restauracje.
No, to nie jest tak, że mnie kręci, że muszę chodzić.
Tak? Dobra, na spokojnie. Dzisiaj niech Beata się nie przemęcza.
Beata mówi, że nawet chora, nie chora, ale 10 tysięcy kroków musi zrobić. No, widzisz. Może dlatego, słuchaj. A, wszystko jasne. Wczoraj Beata nie zrobiła 10 tysięcy kroków i się, że tak powiem, zepsuła. W końcu trafiliśmy na targowisko tutaj, w którym jest naprawdę wszystko. Ciuchy, warzywa, owoce, mięcho, kwiaty. Także już wiemy, gdzie tutaj ludzie się zaopatrują w jedzenie. Ale dziwne, co to jest? Takie jak trujące awokado, nie?
20, 20.
20.
3 por 10.
Mhm. A qué es esto? Esto es fruta? Pani jest zajęta, nie odpowie mi, co to jest. Trzeba było chyba kupić. Co?
Chayote.
Chayot?
Chayote.
To jest chayote. A co to jest chayote? Nie wiem. O, proszę, kurczaczki. Fasolka. Śliwki, ananasy, papaje. Świeczki. Latarki. Wszystko. Jakieś wypieki, jakieś bułeczki. O, z ciemnej mąki, patrz, pierwszy raz coś takiego, nie? Elegancko poukładane wszystko w piramidki. O, nawet można, proszę bardzo, troszkę hazardu spróbować.
Chayote is known as Mirliton, Pipinola and Choco. Is an edible plant belonging to the ground family Cucurbitaceae. Cokolwiek to znaczy.
O, mamy kiełbaskę, sery.
Okej, masz.
O, tu mamy rzeźnika, proszę bardzo. A może jak ty dzisiaj nie będziesz za bardzo jadła, może coś, chyba że na spokojnie coś ugotujemy, co?
Tortita de plátano rellena de queso.
To jest kurczaczka, ryż. Hmm?
Traigo tortita de plátano rellena de queso. Guineo.
No, gracias.
Tortita de plátano rellena de queso.
O, to jadłem wczoraj, gdy poczęstował mnie przewodnik guayaba. Bardzo takie w smaku jak, a chyba mówiłem nawet, tak, jak taka przerośnięta już gruszka. Tutaj część taka na świeżym powietrzu troszeczkę. Tutaj widzę pomarańcze i sezon na banany. Banana też byś mogła zjeść, nie? Tak sobie wymyślam teraz, co Beata mogłaby zjeść. Takiego lekkostrawnego. Wychodzi na to, że mogłaby zjeść banana, jakiś ryż, może nawet jakiegoś kurczaczka. Coś trzeba wykombinować.
Tutaj ma pan platany, bo to grube są, nie?
Tak, tam są platany. To są platany, takie grubaski. Ale to są chyba banany normalne. A, i tu wchodzimy, widzę znowu w strefę zadaszoną. Tu trochę mamy gastronomii. Takusiki. Tak. Ale jak ładnie, zobaczcie. Piramidki. Gracias. Zobaczcie, tu buty w odcieniach fioletu mamy. Wziąłeś? Buciki w odcieniach fioletu praktycznie tylko, nie? Elegancko. To takie jak chyba jak kabaczki takie. Mamy truskawki. Kukurydza. W tą czy w tą? W tą. O, stanęliśmy, kupujemy piersi z kurczaka. Pani nam ładnie przygotuje.
Una pechuga, solo una. Solo para hoy. ¿Está abierto todos los días?
¿Mande?
Este mercado está abierto cada día?
Sí, sí, todo el día.
Sí. ¿Y cuáles son los horarios?
Desde madrugada. Sí. ¿Así lo pesa con hueso o pura carne?
Sí, sin hueso.
O. Ay. Hola, ¿qué tal?
Está bien galán.
Bien?
Muy bonito.
Sí.
Bien.
Dobra, pani już nam przygotowała piersi, a tu naprzeciwko widzę, pan ma sypkie rzeczy i takie malutkie woreczki ryżu. Idealnie dla nas.
Ciekawe, czy nas skasowała więcej, czy nie.
Nie wiem. A ile wyszło?
130 coś.
Ło, 26 zł.
No. No. No ale ważyły dużo, bo były duże.
Ryż będzie na 2 dni.
No, tak jak w Polsce kosztują, nie? Mniej więcej.
A 6, 44 de cambio.
¿Cuánto cuesta?
A 6 pesos.
6 pesos, vale.
Nie?
6.
6 peso, czyli złoty 20 taki woreczek ryżu. Też będzie akurat.
Gracias.
Gracias.
Ahí dice 7 pesos.
¿7 pesos?
Ahí dice 7 pesos. Un peso de cambio.
Gracias. Ale ja dałam panu 5.
I co?
Ja dałam panu 6, on powiedział 6 peso, a jedno mi oddał. Bo potem powiedział 7 de peso.
No. No to nie wiem. Nieważne, ryż był tani. A że te piersi są takie trochę job twoju mać, także spokojnie będziemy mieli chyba na 2 dni. O, patrzcie, jakie jeżynki ładne. No. Tu już proszę, warzywko przygotowane do zupy.
Chcesz warzywko pokrojone od razu? Czy sobie chcesz sam pokroić?
A mamy, nie? Nie, pomidora mamy.
Pomidora, cebulę.
Cebulę mamy. Pomidora troszkę mamy.
No i chyba nic więcej, bo nie chcieliśmy cebuli.
No to dobrze, to akurat dla ciebie będzie dobrze bez warzyw. Kupiliśmy banany dla Beaty, może się nie pożyga po banankach. O, tu mamy liczi. Zobaczcie, winogrona. Coraz coś nowszego się pokazuje. Liczi dulce. Dulce to znaczy słodkie. O, tu mamy żywe kuraki. Także jak ktoś woli świeżynkę, to ma tutaj. Co? Chodź tamtędy jeszcze przejdziemy sobie. Jak? Dobra? Przejdzie ci przez gardło. To jest ciekawa bulwa. Prawdopodobnie to jest jak taki jak ziemniak się gotuje. Ale nigdy nie próbowałem. Takie ładne pomidorki. O, tu są byki. No, ładne.
Ale lubię takie miejsca, naprawdę, super. A, pytaliśmy się o te małe owocki. Ona mówi, jak to smakuje?
Jak śliwka jakaś, takie ale nasze mirabelki pewnie.
A, to jest takie malutkie. Takie malutkie, ale jak śliweczki ponoć smakują. Pewnie jak tam.
Wygląda to jak ten cała mieszanka.
Aha. O, proszę. Można najpierw kupić sobie plecak, a potem pójść na zakupy. Beata stosuje starożytne majańskie lekarstwo na dolegliwości żołądkowe.
Na zdrowie.
<laughs> Także zobaczymy, jak odrdzewiacz. Czy też pomoże, czy nie zaszkodzi. Jak coś, to mamy banios tam blisko przy kościele. Tutaj nas na wprost tam pilnuje policja, że jesteśmy bezpieczni. Jak?
Mój bien.
Ja? No to jednak majańskie sposoby są skuteczne, widzicie. Nie wiem, czy wspominałem, ale to jest niesamowite, ale w całym Meksyku Coca-Cola jest traktowana normalnie jak napój. No nie wiem, wszyscy piją po prostu ten napój, a nie chcę nadużyć tego słowa, ale tutaj na południu, wśród Indian, to wręcz jest uważany jako napój, lekarstwo, jako święty napój. Stosują po prostu Coca-Colę do wszystkiego. Piją podczas uroczystości, dają w ofierze w tych swoich kościołach. Także no niesamowity tutaj reklama i PR poszedł prawdopodobnie w latach 50., 60. chyba. Także zbijają tu niezłą kasę. A, bym zapomniał, to będzie sprostowanie do pierwszego filmu pod tytułem San Cristobal, pierwsze wrażenia. Daję głos.
Sprostowanie będzie dotyczyło tej oto laleczki, bo powiedziałam w filmie, który dzisiaj odsłuchałam, bo Jacek wypuścił przed autoryzacją, że ta pani jest z plemienia Tzotzil, a to nie plemienie Tzotzil, tylko to jest jakby dialekt, którym się posługują w wiosce, jeden z wielu, którym się posługują w wiosce Zinacantan i San Juan Chamula. I te panie ubrane w te stroje z tej wełny owczej, to są właśnie z San Juan Chamula i mówią w Quetzal, w Tzotzil i jeszcze w jakichś dwóch takich najgłówniejszych dialektach, idiomach.
Także to nie jest plemię Tzotzil. Nie mam pojęcia, czy to było dobrze.
Dziękuję.